Jo, siemanko, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj niestety ze mną Paulina nie ma. Dzisiaj to jest luźny film na YouTube. Idę teraz do psów. Może dzisiaj wam pokażę, jak przymykam psy. A na razie wam pokażę moje psy. To jest Pola. Dino! To jest nasz Dino. Taki kochany pies. Tam jest mój sąsiad. No. I teraz idziemy... Czekaj! I teraz idziemy, wam pokażę wybieg naszych kur. Ja wam pokażę w środku, jak to wygląda z kurami. Tak, tu mają kury wybieg. Taki. Tam jest mój sąsiad, nieważne. Idziemy teraz do kur. Czekam na kota, żeby weszedł. Jest 17:29. Tam jest moja babcia, spaceruje. Co nie? Bo się tak gdzieś biją. Idziemy do kurnika. Tu ma kot kuwetę, tu ma jedzenie i picie. A tu ma legowisko i okno tam ma. Idziemy do kur. To światło. To są moje młode kurcie. No co tam, dzieciaczki? To są moje małe kurki. Dopiero kupione, to jeszcze nie noszą jajek. Tu kury noszą jajka. To jest nasze dziecko, nasze małe. O. Tu są wielkie kury. Dziecko, dziecko, ty dziecko jesteś. Czekajcie. Muszę chwilę dziecko dać tu. No właśnie tu, no. No, o, wszystkie są. Tu się daje je tutaj z jedną ręką. A mój, oj, czekajcie, bo się słuchawki zaplątały. Niestety. Gaszę światło. No, tak. Mamy okno. To mają, słuchajcie, prosto z kukurydzą. Pęknięte. To mają jedzenie. No, nieważne. Tu ma kot okno. Wietrzyło się tu i tu ma takie coś. I tu ma światło. O, światło jest. I to są drzwi od kota i klucz. Ale zostawiam otwarte, żeby kot tutaj weszedł. Tu mają kot. Ty zawsze, bo mamy dwa koty. Tam jest moja babcia daleko. Czekaj. I ja wam nie a może wam pokażę mojego kota w lesie, bo on... Mamy niestety dziurę w lesie. W płocie, nie w lesie. To jest nasz wędzok. Mamy dziurę w płocie. Taką małą dziurę. Aha, kot gdzieś poszedł. Pięknie. Oj, weszło na coś. I tu kot gdzieś łazi. Cik, cik, cik. Teraz widziałam psatny. Może kot już jest na placu. Skąd mam wiedzieć, to jest altana. Taki plac. Teraz idziemy do mojego sąsiada, bo mnie woła. Ma dopiero 5 lat, więc nieważne. To jest mój sąsiad. Jakby co to nagrywam? Na YouTube'a. On nie wie, że nagram na YouTube'a. Czekaj. On nie wie, że nagram na YouTube'a. A jeszcze wam coś pokażę, bo mam tu gniazdo ptaków. Czekajcie, wam przybliżę.
O, ptak poleciał, fajnie. Ekstra, to jest ich gniazdo. Jak dobrze wam pokazuję? Chyba tak. Bo jak nie, to przepraszam. A wy się pytaliście na TikToku, w komentarzach, to już nie mam tego filmu. Czy mam dwóch braci? Tak, mam dwóch. Czy mam rodzeństwo? Tak, mam dwóch braci. To jest mój sąsiad. O, to nie ma, <laughs> nie będę mu pokazywać jego twarz. O, tu mam taki plac zabaw, starą huśtawkę i takie coś. No i nieważne. Tu mają psy. I kiedyś wejdę na ten dach i wam pokażę, jak będę na dachu. To jest mój plac. A tam mam las. I mój kot chodzi po lesie, prawda?
No.
To jest mój sąsiad. Nie pokażę jego twarzy. Prawda? <laughs> On nawet nie wie, że nagrywam na YouTube'a, ale jego twarz nie pokazuję, żeby nie było na YouTubie, nie wylądowało. Tak, on tutaj mieszka, to jest mój sąsiad, który się we mnie... <laughs> Mogę powiedzieć to na YouTube'a? Dobra, wam nie powiem, ale mam taką małą tajemnicę. O, taką małą. Dobra, jakby to pytaliście... Tak, dobra. Wy też pytaliście, to ja wam tak pokazywać. Wy też się pytaliście, czy mam chłopaka. Tak, mam chłopaka, który ma 11 lat jak ja. Mam chłopaka, my się znamy już od dawna. Już od dzieciństwa prawie, od przedszkola, bo to był mój kolega, teraz jest to mój chłopak. Chyba wam nie mówiłam na poprzednim odcinku lub tak. I tak, tam jest mój pies, Pola. Coś czeka. No cio, dzieciaczku, mój dziecko takie. Zostań. Zostań. Tak, Pola czeka. Takie dziecko takie. Tutaj mam miskę z wodą, co wypiła. Ja mam japonki, nieważne. Tu mam drzewka, choinki takie. No nie, dziwne. Dobra, mogą być dziwne, ale wam nigdy nie mówiłam, bo jeszcze tutaj nie nagrywałam. To była moja tajemnica. Tutaj, słuchajcie, była duża, wielka choinka. Mieliśmy tam gniazdo gołębi, a teraz nie mamy, bo ścięliśmy, bo było chore. Fu, włosy mi idą do buzi. Jakby to mam. Cichutko, kochanie, pójdziecie już. Pola! Czekajcie, tylko uciszę mojego psa. Polunio, no cichutko. Pójdziecie do ogródka, jak kotek przyjdzie.
Tak mam prawie cały dzisiaj dzień, że ona jest zawsze zazdrosna, nasza Pola. Ale tak, o tobie gadam. Czekajcie. Pola! Niestety będę musiała tu być. Ona ma mokre łapy, bo była bajzel, ale może dzisiaj posprzątam. A jak nie, to jutro może. O, ptaszek. Co? Tak. No. No. Jakby co, będzie 24 w łazience, tylko po naszym wirusie, po koronawirusie. Niestety wam tak powiem, po tej chorobie i Paulina zrobi własny kanał. A to jest nasz wspólny. Subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę i dzwoneczek, prawda? Co się stało? Pokaż, pokaż, tak. No, właśnie, dajcie łapkę w górę i dzwoneczek. I subskrybujcie, jak jest czerwony przycisk, tam na dole, niech będzie szary. Dobra, słuchajcie, ja nie wiem, teraz sobie chyba pogadam z moim sąsiadem. Tylko sobie pogadam z moim sąsiadem ten. I to słuchajcie, dzisiaj na tyle. A jutro będzie zaś filmik na YouTube'a, więc pa!